Wyobraź sobie, że masz konflikt z partnerem, znajomym albo kolegą z pracy. Zamiast rozmawiać z tobą wprost, ta osoba nagle mówi: wiesz, inni też uważają, że przesadzasz. I w jednej chwili czujesz, że to nie jest już dyskusja między wami dwojgiem, to nagle dwie osoby przeciwko tobie. Znasz to uczucie? To nie przypadek. To technika manipulacji, którą toksyczni ludzie opanowali do perfekcji. Nazywa się triangulacja. Na tym kanale demaskujemy ukryte techniki manipulacji, które działają w cieniu codziennych sytuacji. Triangulacja to jedna z najgroźniejszych, bo potrafi nie tylko podkopać twoje poczucie wartości, ale też skłócić cię z innymi i odebrać ci głos. Triangulacja polega na tym, że manipulator wciąga trzecią osobę do relacji lub konfliktu. Zamiast rozwiązywać problem wprost, używa tej trzeciej strony jako argumentu, sprzymierzeńca albo świadka, by wywołać w tobie presję.